Matematykę i naukę masz po to, jeżeli szukasz odpowiedzi. Ja bym powiedział tak, jeżeli szukasz pytań, szukasz fajnych tematów do zastanawiania się i szukasz języka, którym można o tych pytaniach i o tych tematach fajnie, precyzyjnie mówić, idź do filozofów.
Mhm.
Oni ci też powiedzą, jaka jest ich własna perspektywa na naukę, na matematykę.
Mhm.
Jest też bajzel oczywiście w tej literaturze filozoficznej, ale jak się tam troszeczkę w niej rozgościsz, to sobie zobaczysz, o co tam mniej więcej chodzi. Tam masz na przykład właśnie coś takiego jak czym jest nauka, jakie są poziomy pewności, co to jest prawda, <laughs> co to jest teoria, co to jest hipoteza, ale masz też matematyka, tak? Na przykład co to są liczby, skąd wiemy, że liczby istnieją, jak one istnieją. Masz takie różne temaciki. Nie masz tam odpowiedzi. To nie jest tak, że kupujesz książkę filozoficzną, żeby się dowiedzieć, jaki jest sens życia, świata i jak powstał kosmos.
Mhm. Nauczyć się lepiej zadawać pytania?
Tak, nauczyć się precyzyjniej zadawać pytania. No wiesz, ostatnie zajęcia prowadziłem w tym moim liceum, gdzie uczę filozofii i wyszliśmy od ateizmu. Rozmawialiśmy zresztą o Bogu, tam sondowałem, jaka jest sytuacja.
Mhm.
Nawet zaskakująco dużo jest nieateistów, no ale pojawił się termin agnostycyzm, czyli agnostyk to jest ktoś, kto nie ma odpowiedzi na to pytanie, czy Bóg istnieje. No i sobie pogadaliśmy troszeczkę o agnostycyzmie. No i wiesz, wprowadziłem nowe słowo. Niektórzy ludzie na sali nie znali słowa agnostycyzm. No to mówię, no to macie nowe, tak? Jeżeli się będziecie kiedyś w przyszłości zastanawiać na temat Boga, no to teraz już znacie trzy. Jest ateizm, jest agnostycyzm, jest teizm. Macie dodatkowe narzędzie. Wasz mózg w tym momencie ma nowe słowo, którym może opisywać rzeczywistość.